Według statystyk w Polsce żyje 17 tysięcy osób zarażonych wirusem HIV. Zachorowań na AIDS za to odnotowano ponad 3 tysiące. W województwie zachodniopomorskim co roku odnotowanych zostaje kilkadziesiąt nowych przypadków. Statystyki wskazują więc, że edukacja i prewencja są niezbędne. W ubiegłym tygodniu w Urzędzie Wojewódzkim przedstawiciele Sanepidu przygotowali lekcję pokazującą młodym ludziom, jak można zachorować i jakich życiowych sytuacji należy unikać.
Dzisiaj młodzież otrzyma podstawową wiedzę z zakresu, co to jest w zasadzie HIV, AIDS, jak wygląda droga zakażenia, jakie są teraz trendy, jeżeli chodzi o zakażenie, o transmisję. Będzie też wiedza na temat epidemiologii na świecie, czyli ile jest osób zakażonych, oraz epidemiologii w Polsce i również w naszym województwie.
Specjaliści mówią, że istnieje wiele tzw. ryzykownych zachowań, które sprzyjają chorobie. Mowa o niebezpiecznych stosunkach seksualnych oraz zażywaniu narkotyków. Według danych WHO 1/3 przypadków zachorowań wiąże się właśnie z narkotykami. Ważne jest więc, byśmy prowadzili zdrowy styl życia i sami nie narażali się na niebezpieczeństwo poprzez nieodpowiedzialne zachowanie.
Kontakty seksualne niezabezpieczone, czyli seks bez prezerwatyw, jest to jedyna metoda, która zapobiega zakażeniu, chorobom przenoszonym drogą płciową, nie tylko HIV, ale wiele innych chorób czyha, jeżeli nie będziemy stosować metody barierowej. No i oczywiście należy wykonywać badania w kierunku zakażenia wirusem HIV, jeżeli zmieniamy partnera seksualnego.
Testy na obecność wirusa HIV można wykonać bezpłatnie w punkcie konsultacyjno-diagnostycznym przy granicznej stacji sanitarno-epidemiologicznej w Szczecinie przy ulicy Wojska Polskiego. Punkt jest czynny w poniedziałki, środy i piątki od godziny 15:15 do 19:15. Warto dodać, że badania są anonimowe i bezpłatne.